Dobra. Dobry wieczór. To jest kolejne nasze spotkanie w, w, ofic- w spotkaniach. Bo, bo jeszcze raz.
Wieczory filmowe z oficyną.
Dobrze, już, już.
<laughs>
Dobry wieczór w kolejnych wieczorach e, filmowych z oficyną. E, Małgosia Frymus.
Maria Zychowicz.
Damian Romaniak.
Jesteśmy w stałym składzie, miło nam bardzo. Oglądaliśmy film w nowej serii.
Tak jest.
Tak, tak.
Serii Zmysłowe Kino, także brzmi dosyć kusząco, byśmy powiedzieli, może niekoniecznie kontrowersyjnie, ale y, obejrzeliśmy melodramat, byśmy powiedzieli, tak? No, czy właśnie film romantyczny y, z tym, mo- jeszcze raz,
Wieku, właśnie z ubiegłego wieku, z ubiegłego wieku, to jest niezwykłe.
z ubiegłego wieku, dokładnie tak, osiemdziesiąty dziewiąty rok.
Tak, tak. Ostatni moment.
Ostatni moment ubiegłego wieku i myślę, że to też jest nie bez znaczenia. On jest taki melancholijny, pociąg, taki ciągnący się, delektujący się obrazem, słowem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tam nie ma nawet w czasie kłótni zbędnych słów, ale może od początku. Vadim Jean, Jane, Jane chyba, jakby tak powiedzieć.
Ja bym bardziej...
No właśnie,
Właśnie mnie się wydaje, że to jest francuska. Ja bym rzekła Vadim Jean.
No, no nie bardzo, no nie bardzo. Facet mieszka w, no być może, ale mieszka, urodził się w Bristolu, więc <laughs> no rzeczywiście być może powinniśmy lepiej wiedzieć, jak się pan nazywa, ale no może Jean, ale szybciej z angielska że, Jean? No nie wiem, jak to
Jean czy Jean, no właśnie, w ten sposób, tak.
właśnie. Tak samo jak mamy problemy z nazwiskiem, to ja bym powiedziała, że ja mam problem z tytułem polskim, bo <coughs> przepraszam, pożegnalny pocałunek, trochę nie chcę powiedzieć, że nijak ma się do tego, co jest w oryginale, ale myślę, że jeszcze jeden pocałunek to trochę lepiej brzmi, tak?
Zobaczyliśmy.
One kiss more, tak mi się wydaje, nie wiem, ja też, tak, one more kiss, więc ja bym to przetłumaczyła jeszcze jeden pocałunek, czyli taka jeszcze jedna szansa dla ciebie, chociażby kosztem kogoś innego, prawda?
One More Kiss, tak, tak, tak. Mm, tak, właśnie historia wydaje się być dosyć banalna, dosyć prosta. Mm, taka... I zauważcie, że akcja się dzieje bardzo szybko. Ona, yy, nasza pierwsza scena to ona gdzieś tam stoi na tym budynku dachu, chce popełnić samobójstwo, myśli nad tym, rozważa. W drugim momencie już jest z powrotem w swoim rodzinnym mieście u swojego byłego ukochanego.
To jest pomysł, tak?
I nagle wpada do niego taka znienacka, widzi, że ma żonę, a ona od razu mówi, czy nie obraziłabyś się, gdybym spędziła trochę czasu z twoim mężem. To jest takie No nie, dla mnie nie.
Ja sądzę, że są dwa sposoby na umieranie. Nie wiem, jedni chcą być szlachetni, przynajmniej w tym momencie, czyli nie chcą być zachłanni, tylko będą w cichości cierpieć, a drudzy to są tacy, to ja przeżyję, jakby spróbuję przeżyć to, co mi się dotychczas nie udało. Więc ona trochę oczywiście łączy w sobie ten egoizm z tą szlachetnością, bo chce odejść dumnie na swoich warunkach, nie obciążając nikogo dookoła, ale jeżeli chodzi o ten ostatni pocałunek, no to jest zachłanna i trochę nie licząca się z tą żoną, choć my też nie wiemy, jakie ich uczucie przedtem łączyło. Dodajmy tylko, jeżeli ktoś nie oglądał, to nasza główna bohaterka rzeczywiście opuszcza Stany Zjednoczone, Sara, Nowy Jork, dlatego że dowiaduje się, że jest nieuleczalnie chora, że zostało jej zaledwie bodaj pół roku życia.
Sara.
Wprawdzie się poddaje operacji, ale to bez, bez dobrych skutków. I planuje swoje odejście, ale też chce przeżyć to, na co nie miała, ja właśnie nie wiem, czy odwagi, czy siły przedtem.
O czym wcześniej nie myślała.
O czym przedtem?
Bo myślała, że będzie miała jeszcze czas.
No właśnie jestem, nie jestem tego taka pewna. Ja powiem szczerze, to nie jest bohaterka, którą ja pokochałam. To nie jest bohaterka, która,
Ja jej nie polubiłam, ale to ja.
tak, tak, którą się dało polubić. To znaczy to podejście może do śmierci, bo ten jej stosunek do ojca jest fantastyczny. Ten ich układ między nią a ojcem jest naprawdę piękny, ale ta jej bezwzględność trochę w wejściu w to, w to uczucie, no bo ona, ona rozpala w nim tą miłość, którą, bo widać, że łączyło ich jakieś wielkie uczucie. Mówię o, o, o tym jej byłym chłopaku, partnerze, do którego wraca, e, Samie, ale potem ona przecież ma świadomość, że po tym pół roku ona go zostawi z jeszcze większym bólem niż kiedyś, więc
Samie. No co za kobieta, no.
To znaczy, tu możemy mieć pretensje do scenarzysty, bo ten scenariusz no, nie jest najlepszy, bo na, na tle takich filmów jak, nie wiem, Love Story czy Czułe Słówka, gdzie ten motyw osoby chorej, kobiety, tak, chorej na, na raka był wyeksponowany, no to ten film dosyć blado wypada. Natomiast ja tutaj bym z wami polemizował, że ta główna bohaterka grana przez Valerię Edmond, ona mnie trochę urzekła. Mimo wszystko, że była egoistką, to, to prawda, bo tam y, tak wejść w buty czyjegoś małżeństwa i no, wprowadzać pewien chaos, no to trzeba mieć pewien tupet, bym powiedział.
chaos, całkowitą ruinę, a ty mówisz chaos.
Natomiast ona była...
Ruinę całkowitą.
Chaos, no tak.
Dokładnie, ale ona miała taki wdzięk, ja bym powiedział, jak ona grała, no uroda też, można powiedzieć, mi podpasowała tej aktorki, bo tak zajrzałem na I M D B, czy ona dalej gra w filmach. Ona już od dziesięciu lat nie gra w filmach. Ona się pojawiła w takich komediach jak Joint Venture czy Lemur zwany Rollo, ale potem już ta kariera jakoś wygasła. Może zrezygnowała z aktorstwa, już po prostu ta profesja ją nie interesuje, ale ona mi przypadła do gustu. Tu jeszcze mamy Gerarda Butlera, aktora, która nam, który nam się kojarzy dzisiaj z hollywoodzkimi gigantami, takimi jak chociażby.
Który rozkwitł, tak, tam był bardzo młodziutki.
Ale tu on mi jakoś w tym filmie, powiem, no zagrał średnio, nie najgorzej, ale też jakoś tutaj nie, nie błysnął mi w tym filmie, no nie tak, tak bym powiedział.
Znaczy, y,
Nie wiem, tak?
Najpiękniej zagrał ojciec. Najpiękniej
tak, to, to też
A to tak.
ostatecznie.
chciałam powiedzieć, ale jakby y, w tej całej historii i zarówno mi było ich żal i nie, zaraz powiem kogo dokładnie, a z drugiej strony najbardziej to był taki dla mnie wątek ciągnący, taki główny wątek. To było, jak strasznie, dla mnie przynajmniej, się traktowali właśnie Sam ze swoją żoną. Jak oni oboje się wzajemnie bardzo źle traktowali. Bardzo źle.
No ale Marysia, znaczy zanim to, no bo wiesz, no wyobraź sobie, masz, ma, masz męża, który mówi ci, że cię kocha i jest od paru lat dobrze, jest wam razem i nagle przychodzi jego była dziewczyna i po prostu mówi, wiesz, to ja cię na pół roku chcę wypożyczyć.
Dziękuję, dziękuję.
Mało tego, przynosi, przynosi listę marzeń, które chciałaby zrealizować i tak naprawdę to... Znaczy, nie wiem, być może gdyby, no ja się tu z tobą nie zgodzę, Damian, dla mnie to ani piękna dziewczyna, ani, ani, dobry, ani dobra gra aktorska.
Dla mnie też.
To znaczy, jeżeli chodzi o urodę, zostawmy to, bo to jest oczywiście kwestia gustu i, i tutaj nie o to chodzi, bo to, ta sytuacja może się zdarzyć każdemu. Fakt, że są takie sceny, kiedy ona jest naprawdę piękna. Tutaj nie, nie mogę powiedzieć na spacerze, są momenty, kiedy jest pięknie sfilmowana, ale
Znaczy te zbliżenia, zbliżenia są ładne na chociażby te pojedyncze części ciała, uszy, usta.
Tak, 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 tak.
Takie zbliżenia, tak, akty.
Ale, ale tak ogólnie i też no, powiedziałabym, że ona może jest pięknie, pięknie gra w momencie, kiedy oni y, pichcą y, ten, ten, ten deser i to jest taka gra miłosna i to jest, to jest ładne. Y, Dużo ciekawsza wydaje się ta żona sama, w gruncie rzeczy jako aktorka, jako kobieta, y, ale to są jakby poboczne, poboczne wątki.
Tak.
No dla mnie to taki, no, no właśnie, taki zbyt wielki egoizm, to znaczy yy, tak naprawdę to, yy, to jest, zresztą to widać, ona zresztą dziękuję ojcu za swoje wychowanie, to jest taka rozpieszczona córka.
Mhm.
Zwróćcie uwagę, jak pokazują dziecko, kiedy ojciec sobie przypomina, to ta dziewczynka w tym łóżku leżąca też nie jest jakimś prześliczną blondynką z kręconymi włosami. To jest trochę papuśna, y, niezbyt piękna y, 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 dziewczynka i on ją kocha, to znaczy on, ona jest piękna przez oczy ojca i tu się absolutnie, jeżeli chodzi o to, zgadzam, ale ona jest rozpieszczona, to jest dziewczyna, która zawsze ma to, co chce.
Kaczka.
Powiedziała sobie kiedyś, że wyjedzie do Stanów, nie interesowało ją, że ten jej chłopak chce zostać albo nie, on tak, no bo nie ma innego wyjścia, to znaczy chciałaby to ostatnie, to jest, i, i się tu z tobą zgadzam, że ten scenariusz
No. Nagle sobie o nim przypomina. Jest nieprzemyślany do końca.
tak, no nie, nie jest to, są jakieś szczyty zawiłości, chociaż życie jest banalne, ono właśnie takie jest. Proste,
Znaczy, to jest bardzo prosta historia w tym filmie ukazana. Prosta historia, która mu tak naprawdę może się wydarzyć każdemu z nas i e, za to ten film był fajny, bo to nie jest taka historia, gdzie wszędzie widzimy komedie romantyczne, e, coś, co jest niemożliwe, piękne mieszkania, piękne domy, piękne scenerie.
przekombinowane. Tak, tak. Inna rzecz, którą bym jeszcze trochę tak,
To jest takie prawdziwe i brutalne dosyć, no.
no właśnie, ale zwróćcie też uwagę, sam jakby dość szybko na ten film, który się dość ciągnie, to on dość szybko przyjmuje jej warunki gry.
Tak.
On, to znaczy pytanie jest oczywiście, jaka była wielka miłość wtedy, a jaka jest teraz. On dość szybko przekreślił to małżeństwo swoje, kładąc jakby, no znaczy wiecie, no ten szal jest tego najlepszym, <laughs> najlepszym dowodem. Jak on jej dał ten szal, to ja jestem pewna, że ona albo znajdzie drugi szal. Już nie myślałam, nie sądziłam, że to będzie aż tak banalne, że on jej powie o tym szalu i, i że uważa, że to się nic nie stało. Nie wiem, co byłoby tragiczniejsze, to gdyby ona ją zobaczyła w jakimś takim samym szalu, czy to, że on jej to powiedział. No myślę, że to, no tak jak mówię, no głębi tam olbrzymiej nie ma. Jedyne, co mi się podoba, to, to są piękne, zdjęcia są naprawdę ładne, mimo że one są czasami bardzo powolne, bardzo takie niemal statyczne, to są piękne i jakby dla mnie to to najbardziej w ogóle ratuje film. Jeżeli
Nie, właśnie tak.
Ja powiem wam, pierwsza scena, jak ona stoi na dachu tego wieżowca i rozważa o samobójstwie, tak? Że najlepiej skoczyć jest o siedemnastej, bo wtedy jest największy ruch, samochody się nie zatrzymają, ale z drugiej strony działają prawa fizyki, tak? Że człowiek skaczący z wieżowca tak naprawdę do końca nigdy nie dotknie ziemi, bo on zostanie przez wiatr zdmuchnięty, gdzieś tam poleci w inną stronę.
Zamknięta, po drodze są jeszcze różnego rodzaju budynki, na, jak ona powiedziała, można sobie naj, w najlepszym wypadku złamać nogę.
Tak.
Nogę.
Nogę, dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
No.
Znaczy, jest tam te sceny na plaży.
Zdjęcia.
Nie wiem, czy wy odnieśliście takie wrażenie, ale one gdzieniegdzie miejscami wracałam myślami do Kobiety i mężczyzny Leloucha.
Mm. Są, y, są, y, jakby myślę, że operator m-, był bardziej wrażliwy niż sam Vadim. Znaczy ja nie, nie wiem, nie wiem. To nie jest film, do którego ja chętnie wrócę jutro i pojutrze, za rok czy za dwa, czy jeszcze dwa.
Ja też. Ja chętnie o nim zapomnę.
Y, choć tak jak mówię, y, kiedy oglądałam, wpadł mój syn na chwilę i powiedział, o, ja tego aktora mówię o, y, tam, y, o Cosmo, Jamesie Con-, Cosmo, czyli o ojcu, że go,
Butlerze.
A, o ojcu.
tak, że ojcu. I rzeczywiście ta twarz jest, on się zmienia, ale on był taki, y, znaczy on był, mm, ta-, taki typowy ojciec, to piękne, że on tak, wiesz, niewylewny, a kochający po prostu po same czubki, y, y, włosów, tak.
Wpatrzony w córkę, tak, wpatrzony w córkę.
No i jeszcze jak on mówi, że k-, znalazł, e, możliwość kupienia, <laughs> zrób to sam tej trumny, mm, że, że tak, tak, tak.
Bardzo oddany ojciec.
Ładna scena, kiedy on jej mówi.
I ta córka też taka wspierająca jego w tych listach z tą Shirley, namawiająca go, żeby do niej zadzwonił.
Mhm. Tak, ale to jest, ale no widzisz, ale to jest kolejna, mm, e, niby, ym, on się tak ładnie kończy, bo on jedzie do tej Shirley, rozmawia z nią, w ogóle ten uśmiech jego na końcu jest przecudowny, taki piękny, więcej mówiący niż jakiekolwiek.
Taki dawny, taki tych, tego dawnego czasu, jak było oni rozmawiali wczoraj.
Tak, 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 tak. Ale no tak, ale myślę, że to jest znowu jakaś kolejna, mm, e, to jest taki trochę tro-, kolejny, y, jej trop na życie ojca. To znaczy oczywiście
Znaczy to jest nowy, to jest nowy rozdział. A później w momencie, kiedy dzwoni do niej...
tak, ale no, no, no tak, ale ona go napisała, to ona go znowu pisze, to nie pisze ojciec. Yy, i oczywiście nie ma akurat w tym wypadku nic złego, ale to jest znowu jej jakby, mm, to jest jej opowieść, jej warunek, który on powinien spełnić, tak?
Ja.
Także tam jest, ym, wiele takich rzeczy, które no, świadczą o takim, z jednej strony oczywiście ogromnym egoizmie, ale z drugiej strony to takim, y, o tym wychowaniu tej wielkiej miłości ojca. To znaczy ona jest konsekwencją tego, że jej wszystko wolno było, tak? Że jej się wszystko należy, że ona była ta, która decydowała o, o wszystkim. Ja się tylko czekałam, kiedy on, em, odpowie, e, na pytanie, czemu nigdy do Shirley nie, e, jakby czemu zostawiłeś, e, Nowy Jork, tak, czemu ten temat, że, tylko chciałam usłyszeć, że on powiedział, no bo miałaś przyjść na ś-, na, e, em, na świat, że tylko czekałam na to, że to tak prawie powinno zabrzmieć, nie?
Ten temat. Zamknięty. Świnia.
Że wszystko jest od niej uzależnione. No nic, no wiecie, no uczucie w ogóle normalnie to uczucie i tak jest banalne, a szczególnie cudze, bo nasze jest wzniosłe i cudowne, mm, kiedy je przeżywamy, ale innych uczucia, no, a szczególnie jeżeli...
Ja, ja mam wrażenie, że my... O jakim uczuciu najpierw mówimy?
<chuckles> No oczywiście ja mówię o, o, no właśnie, tutaj tych uczuć jest, tak, o, oczywiście, że o miłości.
O miłości? Dobra, no to jeżeli mówimy o miłości, no to my jesteśmy w ogóle w tym uczuciu absolutnie egoistyczni. Y, y, nie widzimy innych, widzimy tylko siebie, swoje uczucia i tą drugą połówkę.
No, ale nie tak bardzo. No tak, ale gdyby ona chociaż trochę pokochała, znaczy tak naprawdę głęboko się przyjrzała tej miłości do tego swojego Sama, którego zostawiła przed laty, no to nie niszczyłaby z-, jego związku nie dlatego, że on, ona ch-, nie chce wchodzić między niego a jego żonę, tylko dlatego, że jak ona odejdzie, to on będzie nieszczęśliwy po raz kolejny.
No właśnie, i tutaj była bardzo egoistyczna.
To ona go zostawi po raz kolejny. Mm.
To mi się nie podoba.
To jest tak zwany, wiecie, syndrom jedynaczki, tak? Że jedynaczkom wszystko wolno, czy jedynakom, no nie? Na tej
Tak,
To jest kwestia
zasadzie zawsze. Ale to, to by musiał
zdecydowanie.
rozpuszczenia.
się psycholog jakiś wypowiedzieć tu w tej kwestii, czy, czy pedagog, no nie?
Mhm.
Ale wiecie co, jak się ogląda filmy właśnie o ludziach chorych na raka, czy w ogóle na inne śmiertelne choroby, że wiemy, że ten film się skończy, że ta osoba odejdzie, to można się zastanawiać właśnie nad tym pytaniem, jak ta śmierć, to odchodzenie zostanie pokazane. No tu zostało tak bardzo tradycyjnie, byśmy powiedzieli, pokazane, bez tam żadnych...
No właśnie nie, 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 nie jest właśnie tradycyjnie, bo ona się, nie ma momentu, kiedy ona się kładzie do łóżka, nie ma momentu, kiedy ona, wiesz, źle się czuje.
Nie? Nie?
Zwróć uwagę, nie ma, ona jest...
Em, nie, są, są dwa takie momenty, kiedy ona
Znaczy ona by pojechała na operację, tak? Tam była mowa, że ona nie chce na tej operacji, ona płakała, tak? Że znaczy najpierw się zgodziła, potem płakała, jak już ją wieźli na tą operację na tym łóżku i po tej operacji jest rozmowa i nagle jest stypa pokazana, zaraz po tej scenie. Także tej samej śmierci nie pokazano, no nie samego momentu.
Nie, ale są dwa rzeczywiście momenty, kiedy ona się źle czuje. Pierwszy moment to, e, kiedy dowiaduje się, że ten jej kolega z terapii umiera, a drugi moment jest taki, kiedy ona rzeczywiście budzi się i płacze w łóżku i, i zaczyna, e, bardzo mocno płakać, kiedy ojciec ją przytula. To są dla mnie przynajmniej dwa takie, e, mocne momenty, kiedy ona rzeczywiście ma świadomość niedalekiego odejścia.
Znaczy, to znaczy ja myślę, że no, jeżeli już mówimy o jakichś takich akcentach, no to są dwa momenty takiej jej słabości, może nawet nie choroby, co smutku, y, związanych z Samem. To jest pierwszy, kiedy ona, ojciec mówi, mogłaś mnie obudzić, że przyjechałaś, a ona mówi, daj mi spokój, daj się wyspać. I widać, że ona przeżywa to, że ten jej Sam nie czekał na nią, nie wiem. Taki moment, kiedy, to jest naprawdę na samym początku filmu, kiedy się ona nawet nie, tak, jest twarzą do ekranu.
Tak, tak, tak.
I myślę, że drugi moment, kiedy oni kończą ten deser i ona ucieka, się chowa w tym domu na strychu. I ona doskonale, i tam jest taka schowana, skulona w tej czerwonej sukience. Tak? Kiedy tuż, pamiętacie, że kiedy on nie idzie do tej opery, tam jest taki moment rzeczywiście jej słabości.
Mhm.
Ale to, to ja bym nie powiedziała, to nie jest klasyczny film o umieraniu. To
Mm-hmm, mm-hmm.
Nie, nie.
nie ma tego, nie.
Ale też inne pytanie można sobie postawić.
jak główna bohaterka, jak nam zostaje, jak osobie chorej śmiertelnie, tak, zostaje kilka miesięcy życia, czy tam maksymalnie pół roku, jak to życie wykorzystać. I wtedy zupełnie się zmienia percepcja, obraz rzeczywistości. I to pytanie, czym jest szczęście, tak? Czy właśnie trzeba to życie wykorzystać już maksymalnie, bo wiemy, że nam zostało naprawdę niewiele.
Kosztem wszystkich i wszystkiego, tak? Kosztem wszystkich i wszystkiego.
No, tak. No, o, i tu, tak, tak, i tu jest ten egoizm, no nie, tu jest ten egoizm, tak?
Więc ja dlatego... No Damian, ale ja też mówiłam na początku, że można umierać godnie, fantastycznie, pięknie i to, że jeżeli byłeś nawet niezbyt dobry przez całe życie, to chociaż na końcu chcesz być, wiesz, takim bohaterem. Ona wybiera to, to no nie, jakby rzeczywiście zachowuje się tak jak zwykle, to znaczy ona uważa, że skoro umiera, to jej się to należy. Ona, zwróćcie uwagę, ona już prawie w pierwszej scenie mówi do tego Sama i żony, umieram, tak? Ona już od razu oczekuje, yy, powiedziałabym, de, jakiejś deklaracji.
Skupienia na sobie uwagi.
Tak, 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 tak. To jest, to jest oczywiście jedna rzecz. Yy, Wiesz co, no, można byłoby oczywiście parę rzeczy w jakiś sposób tutaj jeszcze rozważać, ale no tak jak powiedziałam, no to ja drugi raz niekoniecznie, no. Nie, nie,
Ja
Ja raczej też nie.
nie polecam, nie, nie, nie polecam, nie polecam.
<laughs>
Znaczy ten film był cie- ciekawy o tyle, że...
Warto go zobaczyć, to nie jest, że to nie jest stracone półtorej godziny, to też może chciałabym, żeby to było jakoś podkreślone, chociażby dla taty, dla Franka, który jest naprawdę piękny i dlatego jego uśmiechu na końcu, kiedy on po prostu w tym jed, to jest pięknie zagrana scena, kiedy on mówi Shirley i coś słyszy w tym telefonie i po prostu tak się uśmiecha, no taki jeden rozbłysk radości, to, to było naprawdę, być może dla tej jednej sceny warto ten film zobaczyć.
Nie, absolutnie. Czyli rozumiem, że wszyscy tutaj jednogłośnie stwierdzamy, że staliśmy się w tym całym filmie fanami Franka.
Tak, po prostu, tak, tak. Myślę, że takich Franków jest bardzo dużo na świecie, tylko my nie zauważamy, bo oni są cisi, oni są...
E, znaczy, ja bym powiedziała tak, e, że takie Franki, e, jeżeli chodzi o ojców i o mężczyzn generalnie, ale chyba bardziej z perspektywy ojców, to są takie luksusowe szampany wśród zwykłych alkoholi.
Mhm. No, myślę, że ich wbrew pozorom więcej niż nam się wydaje, no ale to już historia na inną opowieść. Co za tydzień?
Za tydzień krótki film o miłości Kieślowskiego.
Krótki film o miłości Kieślowskiego.
No to też wybraliście na całego.
<laughs>
Bardzo ładny film, choć wcale nie taki prosty. No ale też...
Na pewno lepszy od tego dzisiejszego, nie?
Będzie, będzie o tym dyskutować.
No to bez dwóch zdań, to bez dwóch zdań.
<laughs>
Oczywiście dobrze pamiętam, Szapołowska i
I Olaf, młodziutki Olaf Łukaszenka.
Tak, tak, Olaf, młodziutki Olaf Łukaszenko.
Jeszcze chudziutki, chudziutki, więc tak, będzie, będzie ciekawie.
Tak, Olaf Lubaszenko, młodziutki, młodziutki, tak.
To w takim razie dziękujemy, szanowni Państwo, za wzajemne
Wszystkiego dobrego, tak, widzimy się, liczymy, powiedziałabym tak, odliczamy godziny i dni do spotkań w realu.
Oj tak, oj tak.
Może w marcu już będą, zobaczymy, nie? Jak się, jak to wszystko
Liczymy na to.
Na pewno jak się ociepli, to, to myślę, że będzie z powrotem, a później jak będzie zimniej, to znowu będą.
pójdzie.
Nie, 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 już wtedy będziemy wszyscy zaszczepieni. Ja na to liczę.
Liczymy na to i też tego życzymy Państwu, więc do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Z Państwem byli Maria Zychowicz.
Małgosia Frymus
Damian Romaniak.
i oczywiście OFFicyna.
Dziękujemy serdecznie. Miłego wieczoru.
Miłego wieczoru.